Ja to man, ja to man. No nie, no to pozamulamy sobie na tym, na Warzoniku, no. Postaramy się wygrać kilka gier. Monitorek fajnie przybliżymy. Jeśli chcemy pierwszą gierkę fajnie się zaprezentować, musimy polecieć gdzieś na dalekie, dalekie krainy. Wow. Lądujemy sobie, rozglądamy się, o. Koleżka. Tutaj raczej jest czysto, ale pewności nigdy nie możesz mieć, przyjacielu, nigdy. Jakby ktoś tu był, to byśmy od razu dostali kosę. Ale na szczęście zaczynamy. No i na początek M4. Czy tam... No, M4. Akurat wizualnie na broniach się bardzo dobrze znam, bo kiedyś byłem na strzelnicy. No, nawet miałem taki dyplom za najlepszego strzelca. No, nawet w szkole mówili, że powinienem na strzelca iść. Meet me in the middle. Wypiszą, okej. Lepiej zdedukować snajperę. Warto też bardziej granaty, szukajcie też pieniędzy. Pieniądze w ogóle też się przydają, ponieważ za pieniądze można sporo rzeczy <laughs> kupić. No, kupić, tak jest. A wiecie, no przewaga w postaci ekwipunku gwarantuje nam czasem zwycięstwo, super. Cast Kostow, Semtex, to może nie, aha. Co my tu mamy? Karabin szturmowy. Wymieniam go sobie. Tak, to jest tak. Tu mamy jeszcze fajną, fajną rzecz. Kontroler tutaj ciśnienia. I zamykająca się strefa, ale jedno jest pewne. Mamy tu gości, na przykład z tej strony. Z tej na pewno nie mamy i z tej tak samo. No bo nie mogą przyjść spoza mapy. Czyli jedyną rzeczą, która nas interesuje, jest, można powiedzieć, ten sektor. O, tu już wiadomo, tu już te wkręcasz, że jesteś na misji, poważnej misji. O co tu chodzi? Zabójstwo operatorów, żołnierze Al-Katali? Jak ja nikogo nie zabiłem. Dziwne. No nieważne. Są dwie techniki, albo grasz na fragi, no ale wtedy możesz szybko się wyjebać, albo grasz na pozycję, na miejsca. Problematyczne jest to, że jak grasz w Warzone, troszkę takie podniecenie narasta i srać się chce z minuty na minutę. Ale wiecie, że akurat w tym jestem też dobry. Ale dokładnie to w trzymaniu. Pozycji oczywiście. No zwieracze są bardzo mocne, no. Wydaje mi się, że zwieracz tak mocno zaciśnięty, żeby no mógł łamać tytan. No i trzeba też uchylić trochę okna, bo troszkę, powiem wam, wyziewy z dupy kąsają mój delikatny nos. A jestem wrażliwym facetem. Czysto. Tak naprawdę to też jakbym trochę grał w DayZ, nie? Troszkę gram w DayZ sobie, nie? Też siedzę w chatce cały czas. Ale to raczej już nie podejdzie. Ładnie się strefa zamyka. No i trzymajmy kciuki, żeby nam się strefa na nas zamknęła. Wtedy chyba pójdę się nawet wysrać, wiecie? I zrobimy challenge. Jak zdążę się wysrać i nikt mnie nie zabije, no to nic się nie dzieje. Ale jak ktoś mnie zabije, to rozdaję 10 subów. Dobra, trzymajmy się, uda się. Dawaj, Filipek, no. Alala.
Jest, dobra. To się chowam. Idę się wysrać. Jak mnie zabiją, to mam 10 subów macie. Jestem zawodowcem, nie? Mówią na mnie transporter. Kurwa, ktoś tu był! Ktoś tu był, widzowie? On był zamknięty czy otwarty? On był zamknięty czy otwarty? Umyte ręce, stary, no. Jak umyte ręce? Co ty pierdolisz? No, BSP i chuj. Nie, nie wyjdę stąd, mam wyjebane. Nikogo nie było, ale to był otwarty ten sklep, czy był zamknięty? No właśnie, widzowie, kto ma super pamięć? Bo się śmiejecie z mojej pamięci, to jest pytanie, czy ten sklep był otwarty, czy zamknięty? No to wy wysracie, no ja mam już, wiesz, ciśnie mnie, siadam, plum, czekam chwilkę, wycieram dupę i wychodzę. <clears throat> O! Jest. Gram tak samo, a i tak dostaję... Nie, Dawidek, to trzeba być cierpliwym. Niestety, żeby zbudować tą fajną końcówkę, no to trzeba trochę poczekać na początek. No taka jest prawda. No bo jak biegasz, to i tak dużo osób się czai. Jest. Gdzie? Tak się w to gra, widzowie. Mamy już pierwszą myszkę. O, kolejny. Jak się strzelają śmiesznie? <laughs> Patrz. Uuu, dostał. I tam kolejny, patrz. Jednak nie idzie. Strefa. Jest, wchodzi na górę. Będzie chciał zeskoczyć sobie spadochronem. Muszę go oznaczyć. Nurkiem, pamiętajcie, że nurkiem. Będę was widać. Znaczy nie widać. Na spokojnie, wiadomo jak to... Z której strony jeszcze chłopy będą zachodzić. Troszkę zapomniałem swojej pozycji. I strzelają się tam. Czyli od razu jak mogę dostać kogoś na plecach przypadkowo. Raczej nie będę się bawił w ryzykanta. Kurwa mać! Nie dostał ode mnie w głowę. Szakal się już skończył. Nie trafiłem go ani razu w głowę, tak. Chyba jeszcze szansa powrotu. Może nikt się nie pojawi.
Kurwa! Okej. Początek dzisiaj jest ciężki. Jeszcze dwa solo, dwa razy sola, potem będziemy brać Włochów. Ale powiem wam, już to mówiłem na streamie Pelca, bo dzisiaj jak grałem z Pelcem, okropnie mi szło, też nam nie szło. Nie wiem potem jak Piotrkowi, ale mi szło tragicznie. I mam wrażenie, że chyba uwierzyłem w to, że ja dobrze grałem w tego Warzona i teraz coś się we mnie pękło. Te początki były dobre, a teraz po prostu lipę odpierdalam. Też tak może być. Jak zaczynaliśmy, to mieliśmy te piąte levele i rzeczywiście było tak, że czasem gościu patrzył się w ścianę, ja biegłem za nim i go zabijałem. Ale mam pomysł, jak fajnie zacząć sobie z dużą ilością fragów. Polecimy do końca samego i zabijemy tych, co na spadochronie spadają na AF. Ostatnio tak na gierce zrobiłem 3 kile na starcie. I od razu morale skaczą do góry. Okej, myślę, że żeby pokazać, że Szakal potrafi, lecimy na pociąg. Sporo osób na niego poleci. Ja mam lagi, mam ściny. Kurwa, nie wierzę w to! Nie wierzę w to! Nie wierzę dzisiaj w to! To jest pech Szakala!
Mamy tu jeszcze kogoś!
Nie, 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 nie! On dostał jedną, wcześniej tam dostał, powinien mieć mniej tarcz. Szakal! Gdzie twoja pewność, Szakal? Co się stało? No patrz, ile mu zostało, no nie, nie, dzisiaj niestety Szakal 143 miejsce, kurwa, Szakal. Po Szakalu. Niestety to nie jestem ja, to nie jestem ja jak coś, widzowie. Oj, czyli fart Szakala skończył się na dwóch streamach. Tak podejrzewałem. A ja chciałem dwójki, kurwa, grać solo. Astrol i solo nie wygrałem ani razu. Raz czwóreczkę wygrałem, ale solo zdarzyło mi się być 3 razy drugi. Ostatnio miałem taką, a to szkoda opowiadać. Ale opowiem. Gościu wybiega z gazowej tej strefy, z drugim ziomkiem się strzelają. I ja niepotrzebnie do nich zacząłem napierdalać. Obrócił się jeden i mi capnął ostatni. Mogłem poczekać, aż się po prostu, wiesz, we dwójkę pozabijają jeden z drugim, jeden odpadnie, ja dobiję. No a wtedy mi psycha siadła, ale nauczyłem się dociskać zęby i po prostu przejść do przodu. Ała! On też strzela.
Kurwa, idzie następny. <laughs> Ja pierdolę. Przecież szakal powinien wyjść do zwolnienia. Jak to uciekaj? Kurwa. A, bo nie miałem tarcz? Miałem tarczę? <sighs> Hello guys. Another day in the gulag. It's not my good day, but we can win.
Probably. He's a daddy. You also have daddy issues.
Whoa.
Daddy issues? Daddy issues?
I have major daddy issues and mommy issues. I have major issues. Whoa, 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 whoa. This, what is Hunter talking about?
Okay, we playing together?
What's something that
Hey, yo!
made you
Dobra. Na razie szakal nie zabił nikogo. Okej, Rockzak, 19. Proszę cię, szakal, dawaj, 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 potrafisz, potrafisz.
There it goes.
Whoops. I załóżmy, że strefa się może zamknąć tutaj. Patrz, jak ja spadam. Jak zawodowiec. Jak w Mission Impossible. Dobra, przynajmniej na odblokowanie się wygraliśmy gułag. Ale słyszę tu jeszcze... Tak jest, jakąś rzecz. Co to ja mam? Ja mam BSP czy zlot? Świetnie, może snajpera, tak. BSP. Skrzynia z zaopatrzeniem. Jeszcze jakby się przydała kamizelka, to mamy super zestaw kampera. I pozycję, jaką możemy wybrać. <clears throat> Na początku trzeba ustalić, jak się strefa zamknie. I obrać jakąś fajną pozycję, żeby przykampić dla widza. No, BSP aktywne. Ktoś namierza, ktoś nas namierza. No co, no, najlepsza taktyka to jest kucnąć sobie w rogu i mieć wyjebane. Ty użyj swojego XD? Kurczę, ale beka, no, można odpalić swoje BSP, ale można też poczekać, patrz, zbliża się kolega. Widzicie?
A, już nas widział. Szkoda. Ale widzimy sobie tutaj go. Po streamku będzie BSP odpalone. <clears throat> Spadamy, spadamy, nie ma co się strzelać. Przed nami dwóch gości. A tak go dopadniemy, tak go dopadniemy. A to póki co jesteśmy bezpieczni. Jest kamizeleczka, świetnie. AK-47. Znaczy nie, to jest karabin szturmowy Kostow. I mamy też fajną taką pozycję. O, to jest dobra pozycja dla kampera. 3 kile mamy na swoim koncie, więc całkiem niezły wynik. Średnia została podtrzymana. Ostrzał moździerzowy, świetnie. Mamy fajne też bronie. Wcześniej było, jakie mieliśmy najwyższe miejsce? Top 16? Top 16 było, wydaje mi się. No jak teraz zbijemy top 10, to jest naprawdę dobre rozpoczęcie dnia. Chociaż jest już pierwsza w nocy. Spokojnie. O, co to było? Jakiś glitchek z WH? Mam nadzieję, że nikt tego nie widział, nikt nie zescreenował. Hello? What's cracking, boys? Hello? Mogę kupić tą swoją snajpę w sklepie, tylko nie ma kaski jeszcze. Czekał, kampie wyjebany. Niech się strefa zamknie. O, coś się dzieje. Pierwsze pomruki. O, BSP nad wroga nad nami, szkoda. Szkoda, bo to już psuje nam zabawę całą. Pomylił odwagę z odważnikiem. Patrzcie jak się z nim bawię. Nieźle. Szakal znowu w strefie. Szakal znowu bezpieczny. Tak jest. Spokój. Ja lubię właśnie grać w Warzona jak w szachy. Nie strzelam się, bo to strzelanie to jest takie bestialstwo. Spokój. Pierwsze strzały. Dobrze, dobrze. Szakal znowu na tropie. Szakal znowu przed nimi. Oho. Mamy kolegę.
Mamy koleżkę. Wiadomo, z taką snajperą nie postrzelamy do nich. Ale ona jeszcze, zobaczycie, ta snajperka jeszcze zabłyśnie. 53 osoby zostało. Mocna wymiana zdań w tym sektorze. Mocne strzały, awans, super, bo awansuje nasza broń. Pamiętajcie też, żeby jak celujecie, to bądźcie głęboko, żeby się nie odbijała luneta, słońce. To jesteście bezpieczni, jak głęboko wejdziecie w miejscówkę i sprawdzacie sobie, jak się wychylasz, to po kolei każdą miejscówkę. Dach, czysto, dół, czysto, dach, czysto, dół i co tak wchodzisz. To są takie, na początku te ruchy wydają się takie elektryczne, ale potem skumasz. Gdzie on kurwa jest? Ten gość mnie ciężko dojeżdża. Ale panika. A to się nie liczy. Liczy się, że zabiłem. <laughs> Fuck. BSP miał chyba. Ja pierdolę! Ja pierdolę!
Paris łysy chujku.
Ajajaj. Dziękuję serdecznie. Najcika, pozdro. No nie no, ta końcówka była fajna. Ale panika, nogi zesztywniały.